Do ringu wejdzie zawodnik Fight Club Brodnica, Michał Patan. A jego rywalem będzie zawodnik Mighty Bulls Gdynia, Michał Pukin.
Pół dystans, Michał. Pracujesz, pół dystans. Ręce wysoko, ręce wysoko. Lewy pracuje. Cały czas. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie ma pojedynczych. Raz, dwa, trzy, bieg. Dobrze, bardzo ładnie. Spokojnie, spokojnie. Dobrze, dobrze, na dół, wysoko i na dół. Dobrze. Wysoko, tak jest. Pracuj, pracuj. Kontrola, Michał, kontrola, kontrola. Biodra. Biodra, ułóż go sobie. Układasz go, spokojnie, pracujesz nad nim. Spokojnie. Tak jest, dobrze, tak jest. Jeszcze podróż, tak jest. Ułóż go sobie, ułóż, biodra. Michał, biodra. Kontrola, kontrola, Michał. Dobrze, dobrze, tak jest. I praca, praca. Bijesz z góry, Michał, bijesz z góry. Bijesz cały czas są uderzenia, dobrze. Bijemy cały czas, tak jest. Tak jest. Ułóż go sobie, bardzo dobrze. Cały czas praca, tak jest. Robi swoje, Michał. Tak jest. Kontrola u ciebie jest cały czas. Bijesz, bijesz, cały czas bijesz. Cały czas, tak jest. Cały czas. Dobrze, jest twój, trzymaj go. Dobrze, dobrze, Michał. Tak jest. Tak jest.
Obijaj, obijaj dalej.
Tak jest. Zostawia rękę, szukaj skończenia. Jak zostawia rękę. Tak jest, dopnij tu. Jak dopinasz, tak jest, już. Pracujesz, pracujesz. Tak jest, tak jest, jest. Pracujesz na klucze, pracuj. Pracuj. Dobrze, obijasz, wracaj do pozycji, bijesz, bijesz. Dobrze, tak jest. Bardzo ładnie, pracuj nad nim cały czas. Cały czas. Góra, dół, góra, dół, tak jest. Bijesz, bijesz. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Cały czas. Tu w góra, tu w góra, pracujesz, bijesz go. Cały czas, tak jest. Dobrze, o to chodzi. Bo to znowu ręka, idziesz, tak jest do klucza. Znowu bijesz. Uważaj, spokojnie, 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 bijesz, bijesz wysoko. Bijesz z góry.
Cały czas jest. Ułóż go sobie, ułóż go sobie, tak jest. Bardzo dobrze, układaj. Dobrze. Obijaj, Michał, obijaj. Dobrze, ułożyłeś. Cały czas, tak jest. Cały czas kontrola sobie. Góra, bijesz górę. Tak jest, bardzo dobrze. Ułóż pozycję, ułóż pozycję, bo musisz być gorzej. Dupa nisko. Dupa nisko. Cały czas go bijesz, cały czas praca, tak jest. Cały czas. Cały czas bijesz. Za plecy, za plecy wchodzisz. Nie. Opuść, opuść technikę. Odpuść, broń, broń nóg. Broń obalenia. I bijesz górę. Cały czas. Bardzo dobrze. Tak jest. Bijesz. Bijesz, bijesz. Ciągle bij, ciągle bij. Ciągle bij. Bijesz, bijesz, góry, bijesz. Bij. Tak, tak jest. Siedem, tak jest. Uważaj, uważaj na rękę. Odpychasz, bijesz i góra, bijesz go. Cały czas go bijesz, Michał. Ułóż go sobie i bijesz. Cały czas są ciosy. Tak jest, ciosy są. Tak jest na dół. Bijesz. Bijesz, góra, dół. Cały czas praca. Cały czas. Bardzo dobrze. Tak jest, bijesz. Mocno, żeby odczuł. Tak jest. Ubijaj. Ubijaj schabowego. Tak jest. Bardzo dobrze. Bijesz. Bijesz, cały czas bijesz. Szukaj głowy, tak jest. Tu głowa, na zmianę. Bijesz, bijesz cały czas. Bijesz, cały czas, tak jest. Cały czas. Uważaj. Bijesz, cały czas. Dobrze, Michał. Twoje, twoje, Michał. Bijesz, bijesz go cały czas. Ułóż, ustaw pozycję i bijesz, bijesz na głowę. Ustaw pozycję.
Michał, on już nie ma siły!
Bijesz, spokojnie. Tak jest. Układasz go sobie. Dobrze.
Próbuj, Michał, próbuj!
Bijesz, uderzaj, uderzaj, uderzaj. Dobrze. Tak jest. Dobrze, Tosia, bijesz z góry. Bijesz z góry.
No, super, super!
Dobrze, dobrze, dobrze. Zabierz głowę, głowę zabierz.
Pilnuj ręki.
Robi swoje, bijesz. Bijesz. Tak jest.
Pracuj kolanami, Michał, uderzaj kolanami z dołu.
Pełna kontrola, pełna kontrola. Nie za dużo, tak.
Swoje, Michał. Swoje, Michał, ręce wysoko, Michał, lewy z przodu. Lewy pracuje. Takie bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Lewy pracuje, Michał. Ta lewa ręka cały czas chodzi z przodu. Tak jest. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Dobrze. Dobrze, Michał. Uważaj. Przechodzisz, nie, nie pierdziesz się to. Bijesz i od razu bicie. Przejdź nogi, łóż ustaw pozycję i bijesz. Dobrze, tak jest. Ustaw pozycję, bardzo dobrze. Bijesz z góry mocno. Bijesz z góry. Tak jest. Góra, dół. Cały czas tam ubijaj. Bardzo dobrze. Połóż go sobie, ręka pod głowę, idzie, połóż go sobie, połóż go na plecy. Na plecy go połóż, tak jest. I zaczynasz pracować, znowu to samo. Spokojnie robisz swoje. Tak jest. Cały czas, łokcie tu, ręka, głowa, tak jest. Męczysz go. Bardzo dobrze. Tak jest, tak jest. Tak jest, bardzo ładnie, ubijasz. O to chodzi. Biodra, kontrola, popraw pozycję, tak jest, bardzo ładnie. Michał, moc, jest moc, bijesz. Bijesz, dobrze, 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 mało brakuje. Bijesz. Nie idzie technika, to bijesz. Wracasz do uderzenia. Bardzo dobrze. Kolana na tył. Tak jest, bardzo dobrze. I popraw, popraw to jeszcze raz. Jeszcze raz popraw. Dobrze. No, cały czas uderzasz, cały czas jest ubijany. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Cały czas bijesz. Bijesz cały czas. On już nie ma siły. Już ma dosyć. Dobrze. Zmiana pozycji. Pozycja zmiana, zmiana pozycji. Cały czas, Michał, bardzo dobrze. Uderzaj go, uderzaj go. Uważaj, bo dopina ręce. Uważaj, bo dopina ręce. Ręka na żuchwę. Ręka na żuchwę i wyjdź z tego uchwytu. Rękę na żuchwę mu połóż, Michał. Tak jest, odpychaj mu głowę do maty. Do maty głowę odpychasz. Tak jest, presja ręką. Bo próbuję coś tam dopinać. Cały czas, cały ciężar na rękę i bijesz po tym łokciu. Tak jest, dobra, wyciągaj głowę, głowę wyciągaj. Dobrze. Bardzo dobrze. Cały czas praca, bijesz go, cały czas go bijesz. Głowa tu, głowa tu. Jak się podnosi, to go kładziesz. Bardzo dobrze. Super! Tak jest, ubijamy. Cały czas to samo. Bije, bije, cały czas bijesz. Cały czas bijesz, Michał. Tak jest. Cały czas. Próbuję się skręcać, to go po prostu kładę go na plecy i bijesz. Cały czas, żeby było bicie. Tak jest. Dobrze. Dobrze. Bardzo dobrze. Mocniejszy mu wstać jeden taki. Cały czas. Dobrze. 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 Cały czas go bijesz. Ubijaj, cały czas.
Michał, pracuj znowu, pracuj!
Dobrze, Michał, dobrze.
Bijesz, cały czas praca. Uderzaj, uderzaj go, uderzaj tylko. Poprawiasz pozycję i bijesz.
Dawaj, dawaj! Masz siłę!
Cały czas dobrze, mocne kolana w dół.
Uderzaj tą ręką lewą, uderzaj!
Dobrze, o właśnie o to chodzi. Parę mocniejszych bijesz.
Naciągaj nogę na głowę!
Tak jest, tak jest. Cały czas kontrola. Bardzo dobrze. Tak jest i bijesz, teraz cały czas głowa, cały czas głowa. I krzyży go i cały czas bijesz. O to chodzi.
Pracuj, Michał, próbuj, obkręcaj się, no!
Bijesz, bijesz. Dobrze. Cały czas kontrola. Bijesz, górę bijesz. O. Cały czas ten.
No pracuj, pracuj, tak próbuj!
Super, super. Jak się skręca, to go kładzie. Tak jest, ręka do góry. Tak jest. Cały czas, cały czas.
Pracuj, Patan, Patan, to ci daje radę, no!
Obijaj, obijaj. Bardzo dobrze, obijaj.
Patan!
Teraz za plecy, nogi za plecy, za plecy, zapnij nogi, nogi zapnij. Nogi zapnij, zapnij nogę drugą, tak jest. Rozciągnij go, rozciągnij go i teraz bijesz.
Wstawaj, Michał, wstawaj!
Duszenie, idziesz do duszenia, do duszenia idziesz. Uderz, tak, dusisz, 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 kończysz, dusisz, tak jest, mocno. Dusisz, ciągnij go, rozciągnij go nogami i dusisz. Tak jest, dusisz, cały czas dusisz. Tak jest, dusisz, dusisz, tak jest, mocno dusisz. Jest. Tak jest.
Przez duszenie za pleców w drugiej rundzie zwycięża Michał Pukin, Mighty Bulls Gdynia. A o wręczenie pucharu proszę przedstawiciela firmy Empower Energy Drink Piotrka Wojtkowskiego. Brawa, brawa!